A więc rano, ja wiem, że nie mamy dużo czasu, dlatego nie przedłużając, niech to będzie takie poranne przeciąganie z tymi pięknymi promieniami lata w widoku. Więc słuchajcie, usiądźcie sobie wygodnie. To naprawdę nie musi być skomplikowana praktyka, to może być krótka praktyka. Ważne, że poczujesz się tutaj dobrze, w tu i teraz w swoim ciele. Usiądź sobie wygodnie, poczuj, że wydłużasz swój kręgosłup. Możesz poruszyć głową dookoła albo tylko półkola zrobić. Poczuj, jak zdejmujesz poranną sztywność. I zatrzymaj się w centrum. Z wdechem unieś ręce w górę, przeciągnij się, a z wydechem powolutku ściągnij dłonie do serca. I ponownie wdech, przeciągasz ramiona w górę, wyciągasz boczki ciała i wydech, ściągnij dłonie do serca. I jeśli chcesz jeszcze raz, wyciągnij ramiona w górę, z wydechem ściągnij je do serca. I wdech, przeciągnij zaplecione dłonie do nieba albo do sufitu i z wydechem zacznij zginać boki. Raz wyciągasz prawy bok, raz lewy. Wdech, centrum, wydech. Wdech, wyciągnij się do nieba. Wydech, wydłuż bok, czuj, że w ten bok, który się rozciąga, że on się właśnie wydłuża. Wdech do góry, wydech na drugą stronę. I opuść sobie rękę tą, która jest bliżej ziemi. Zrób wdech, wyciągając bok i z wydechem staraj się jeszcze zejść troszeczkę niżej. Wdech i wydech może troszeczkę niżej, może z rana jest zbyt sztywno, jest ok. Oddychaj w ten bok, który się rozciąga. Pięknie. I z wydechem ponownie w górę. I z wydechem druga strona. Wyciągaj się, wyciągaj. Oddychaj sobie.
I wróć do centrum z wdechem. Z wydechem ściągnij dłonie przed serce. I teraz z wdechem ponownie zapleć dłonie w koszyczek, wyciągnij się do góry, a z wydechem zaokrąglając plecy, przenosząc dłonie do linii barków, zaokrąglasz plecy, pępek w siebie. Wdech, prostuj ręce, przeciągaj za siebie. Wydech, zaokrąglasz. Pracuj sobie w rytm swojego oddechu. Wdech do góry, otwarcie w klatce. Wydech, zaokrąglone plecy. Jeszcze z raz. Tak, żebyśmy czuli, że nasz kręgosłup już powolutku się rozluźnia. I z wdechem wyciągnij się do nieba, do sufitu, co tam masz nad sobą. Z wydechem skręć swoje ciało, na przykład w prawo i wtedy prawa ręka jest z tyłu za tobą. Wyciągasz się do góry i z wydechem delikatnie pogłębiasz skręt. Jak twoje ciało jest już bardziej otwarte, to skręcasz się mocniej. Wdech, rośniesz, rośniesz. I wydech, wróć do centrum. Wdech, znowu przyciągnij się do góry. I wydech, skręć się w drugą stronę. Pamiętaj o wydłużaniu kręgosłupa. Chcesz czuć taki przyjemny skręt budzący twoje ciało. Patrzysz za siebie. Z wdechem rośniesz i z wydechem wróć do centrum. Z wdechem przyciągnij ramiona ku górze i z wydechem przyciągnij dłonie do przodu na macie. Usiądź sobie teraz na piętach, połącz duże palce. Pośladki spoczywają na piętach. Rękoma wyciągnij się do przodu i z wdechem okrągłymi plecami przejdź sobie biodrami w dół tyle, ile możesz. Może nie możesz zrobić takiej pełnej kobry, może będzie Ci wygodniej tutaj położyć się niżej. I tak kilka razy. Wydech do balasany, wdech, okrągłe plecy, biodra w dół i Twój wariant kobry. Poprzechodź sobie kilka razy. Okrągłe plecy, pępek trzymasz i otwierasz się z wydechem. Z wydechem wycofujesz pośladki.
Ok. I podwiń sobie palce w stopach i zostań na dłoniach, szeroko rozpostarte dłonie. Podnosisz się do góry i wychodzisz do pozycji psa głową w dół. Wyciągaj się, wyciągaj. Odepchnij się i możesz sobie pouginać nogi. Raz jedna, raz druga. Tak. Ugnij prawą nogę i wydłuż lewy bok, skręcając się w lewo. Patrzysz spod lewej pachy. Wróć do centrum, ugnij lewą nogę, wydłuż prawy bok i skręć się w prawo, patrzysz spod prawej pachy. I wróć do centrum. Przeciągasz się jeszcze troszeczkę i podejdź sobie stopami do przodu. I to jest rano, więc nie bądź dla siebie zbyt wymagająca, wymagający. Wyciągnij się mostkiem do przodu, możesz ugiąć nogi w kolana. Poczuj wydłużenie w kręgosłupie i z wydechem ściągnij żebra do ud. I kilka razy wdech, wydłuż kręgosłup. I wydech, ściągnij żebra do ud. Kilka razy w rytm Twoich wydechów się wydłużasz. Z wydechami pogłębiasz skłon. I jeszcze wdech. I jeszcze wydech. Ok. Z wdechem zostań z wydłużonym kręgosłupem. Ponownie połóż dłonie na macie i przejdź sobie do pozycji deski. Jak masz ochotę podeprzeć kolana, śmiało podpieraj kolana. Jeśli jesteś na tyle silna, silny, żeby zostać w desce, pobujaj się chwilkę w desce. Może być też na kolanach. Do przodu, do tyłu. Rozmasuj swoje nadgarstki. Ok? I zatrzymaj się, połóż sobie na początek kolana, wysuń się ciężarem ciała do przodu i przechodzisz przez pół czaturangę z wdechem. Może baby cobra, może pełen wariant kobry. Jak to czujesz? I z wydechem ponownie pies głową w dół. I podejdź sobie teraz dłońmi do stóp. Z wdechem ponownie wydłuż kręgosłup.
Z wydechem pogłęb skłon. I wdech. Podnosimy cały tułów w górę. Wydech. Do serca. Spokojny wdech przy sercu, spokojny wydech, żebym była cała na macie. I teraz z wdechem ponownie przeciągnij się nadgarstkami do nieba i z wydechem znowu wygnij się w jedną stronę. Wdech, wyciągnij się do góry. Wydech, ponownie przeciągnij się na drugą stronę. I znowu wdech do nieba. Wydech do serca. Z wdechem wyciągnij się ramionami w górę. Stoisz na długą krawędź maty. I z wydechem znowu ugnij nogi w kolanach, przytul się do siebie. Spróbuj podciągnąć pośladki troszeczkę wyżej i powędruj dłońmi na szczyt swojej maty. I tutaj deska wdech. I jeżeli chcesz, możesz podeprzeć kolana lub pełna czaturanga. Będzie jak pobudka. Wdech, kobra lub pies głową w górę. I wydech. Pies głową w dół. I teraz podejdź sobie stopami do szczytu maty. Z wdechem się wyciągnij. Z wydechem pogłębiasz skłon. Z wdechem wyciągasz się, wyciągasz do góry. Z wydechem dłonie przed serce. Mocno dociśnij lewą stopę do ziemi, do maty. Prawą nogę złap za kolano. Zobacz, czy jest balans. Z wdechem podnieś prawą rękę do góry i z wydechem skręcasz się. Jak możesz, to patrzysz przed siebie albo nawet za siebie, za tą rękę, która jest z tyłu za tobą. To nie jest takie łatwe. Może być tak, że będziesz się troszkę chwiać, przewracasz. U mnie na piasku jest wyzwaniowo. Wyciągaj się w górę czubkiem głowy. Staraj się odkręcić jeszcze bardziej tułów. Ok. I z wdechem z powrotem wracasz. Możesz unieść obie ręce, a kolano zostawić w górze. I z wydechem ściągnij dłonie do serca. Ok, no to to samo na drugą stronę. Zakorzeń się dobrze na prawej nodze. Lewe kolano podciągnij do góry. Ok. Prawa ręka trzyma kolano, lewa ręka do nieba. Tutaj wdech i z wydechem pomalutku skręć. Wow. Oddychaj do żeber.
Rośnij. Z wdechem wracasz do centrum. Spróbuj podnieść obie ręce, kolano zostawić wysoko. I wydech, opuść stopę na matę. No to jak mamy to piękne słońce, to Surya Namaskar A kilka razy. Zobaczymy. Wdech, przeciągnij się rękoma w górę. Wydech, ugnij nogi w kolanach, przytul się do siebie, podciągnij pośladki. Wdech, długi kręgosłup, długie plecy. Wydech, przejdź do deski. Deska wdech, wydech może być pół czaturanga na kolanach. Wdech, otwarcie, kobra, pies głową w górę. Wydech, pies głową w dół. Ugnij nogi, spójrz do przodu, przejdź sobie z powrotem na szczyt maty. Z wdechem wydłuż kręgosłup. Z wydechem przytul się do siebie. Wdech, przeciągnij się do nieba. Wydech do serca. I teraz możesz zostać przy pół czaturanga. Tak? Może już się na tyle obudziłaś, obudziłeś, że chcesz przejść do pełnych wariantów. Wdech, długie plecy. Wydech. Przejście, przeskok do deski. Deska, wdech i wydech. Czaturanga. Wdech, pies lub kobra. Wydech. Pies głową w dół. Ugnij nogi, wróć swoim sposobem na szczyt maty. Długie plecy, wdech. Wydech, skłon. W górę wdech. I wydech serca. I znowu wracamy do psa. Twój wariant. Jak nie masz dzisiaj siły na czaturangi, po prostu z deski przechodzisz do psa. Wydłuż kręgosłup z wdechem, z wydechem przejście do deski. Pamiętaj, siły albo są, albo ich nie ma, nie złość się na siebie. Wydech, pies głową w dół. I teraz podnieś prawą nogę do góry. Ok. Ugnij nogę w kolanie i możesz sobie zrobić kilka takich kółeczek prawym kolanem. Wysoko podnosisz prawe kolano. Odpychaj się mocno dłońmi od maty. I wyprostuj znowu prawą nogę do góry. Opuść prawe biodro, zrób wdech. Poczuj, jak się rozciąga noga lewa z tyłu. I wydech, stopa między dłonie. Ok, Anjaneyasana, czyli ta noga z tyłu, pięta nogi z tyłu może być w górze. Biodra nisko, do krótkiej krawędzi maty i z wdechem możesz podnieść ręce w górę, a z wydechem ściągając łopatki opuszczasz łokcie w dół. Wdech do góry ramiona. Wydech, ściągasz łopatki w dół. I jeszcze raz.
Ściągnij łopatki w dół. Podnieś ręce w górę z wdechem. I taki skręt w prawo, czyli tu będzie w stronę tej nogi, co jest z przodu. Może lewa ręka zostać na kolanie i jeszcze cię dokręcać. Może być tak. Mogą być obie ręce, na przykład do sufitu, do nieba. Nisko biodra. Oddychaj spokojnie, ta pozycja będzie już cię mocno rozbudzać. I z wdechem obie ręce w górę. I z wydechem wojownik drugi. Niżej biodra. Pępek w siebie, połóż prawy łokieć na prawym kolanie i lewa ręka nad głową. Przeciągnij się, daj biodra niżej troszeczkę, pchasz miednicę do przodu. Wdech i wydech. Opuść dłonie na matę. Z wdechem deska. Możesz przejść od razu do psa lub czaturanga. Wdech, przeciągnij się. Wydech. Pies głową w dół. Podnosimy lewą nogę. Ugnij nogę w kolanie. I teraz dodaj kręcenie lewym biodrem. Pięta blisko do pośladka. Pamiętaj, że z rana cokolwiek poruszysz swoim ciałem, będzie w porządku. To nie muszą być pełne zakresy. Ok, wyprostuj lewą nogę i z wydechem stopa między dłonie. Mocne nogi, nisko biodra zostają. Podnosisz się, połóż sobie dłonie na biodrach, wyrównaj biodra do szczytu maty. Aktywne pośladki, schodzisz nisko, wdech w górę ręce. Wydech, ściągasz ramiona. I jeszcze dwa razy. Wdech w górę ręce. Wydech. Ściągasz. I jeszcze wdech. I wydech. Trzeci raz ściągasz. Trzymaj brzuch, oddychaj do żeber. I wdech. Do góry ramiona. I wydech, skręt. Twój wariant. Puszczaj biodra nisko. Możesz obie ręce dać do nieba.
Z wdechem do centrum. Zostań biodrami nisko. Z wydechem opuść piętę, wojownik drugi. Niżej biodra. Będzie już cieplutko. Wdech, wydech. Łokieć na kolano i prawa ręka nad głową. Obracaj klatkę do nieba, do sufitu. Nisko biodra, nie podnoś bioder, nisko. Myślę, że już się obudziłaś, obudziłeś. Dlatego właśnie poranną jogę <laughs> w jak najbardziej takim skąpym, może piżamie, zależy jak masz ciepło, czy zimno w domu. Ale ona szybko rozgrzewa. Wdech i wydech. Dłonie na matę. Znowu deska. Albo trzymasz deskę, przechodzisz do psa, albo czaturanga. Wdech, otwarcie. I wydech. Pies głową w dół. Przeciągnij się jeszcze z dwa oddechy w psie. Rozluźnij głowę. Ugnij nogi w kolanach. Zejdź kolanami na matę. Przeciągnij ramiona do góry. Wydech do serca. Do góry ręce, wdech. I wydech. Połóż dłonie przed sobą. I teraz uwaga. Przenieś lewą nogę za prawą, tak żeby kolana były jedno przed drugim. Rozłóż stopy szerzej i spróbuj pokołysać się do przodu, do tyłu. Chcesz usiąść, ale nie musisz usiąść. Jak nie dasz rady usiąść, to po prostu odwiniesz się i sobie siądziesz. Nie w ten sposób, co ja pokazuję, tylko po prostu normalnie usiądziesz i przełożysz nogę. Chcę, żebyśmy usiedli i postawili prawą stopę za lewym kolanem. Jeżeli siedzisz na pięcie z rana dzisiaj, naprawdę nic się nie dzieje. Jak masz jakiś kocyk, poduchę, kostkę, to sobie usiądź wyżej. Wdech, wyciągnij się i wydech, skręć się. Możesz sobie objąć lewą ręką prawe kolano, a prawa ręka zostaje z tyłu za tobą. I popatrz sobie za siebie. Zaraz zacznie się twój piękny dzień. Poczuj, jak przyjemnie się otwiera twój kręgosłup. No okej. Już z wydechem wyciągnij się do góry. Z wydechem. Znowu kolana są jedno za drugim. Dłonie na macie. Podnosimy tą lewą nogę.
Trochę pokołysz biodrami na boki. Wiem, że mnie trochę słabo widać, ale za to widzicie przepiękny wschód słońca. Ok, i była lewa noga, to teraz ta druga noga, tak? Prawe kolano do góry i za lewe kolano. Stopy daj szerzej, tak na brzegi maty i pokołysz się do przodu, do tyłu. Może z rana będzie to bardzo trudne dla Twoich bioder, a może wcale nie. Tak, pamiętaj, że chcesz schodzić pośladkami coraz niżej, nie może być bólu w kolanie. Jakby był ból, to po prostu sobie siadasz na pośladkach, prawą nogę zawijasz pod spód, możesz nawet usiąść na tej stopie, nic złego się nie stanie, a lewa stopa na zewnątrz prawego kolana. Wdech, wyciągnij się. I wyciągnij jeszcze bardziej ramiona, skręć się na wydechu. Oddychaj, nastrajaj się na nowy dzień. Zostańcie sobie w skręcie, się obrócę, żeby było słychać dźwięk. Zostawaj sobie w skręcie i tak już nastawiaj się na dobry dzień. Pomyśl sobie, to będzie dobry dzień. Być może czekają cię jakieś wyzwania, ale jak sobie już tak pożyczysz dobrego dnia, naprawdę będzie dobry dzień. Wdech się wyciągnij i wydech wróć. Ponownie wyciągnij się rękoma z wdechem. Z wydechem znowu dłonie na matę. I znowu na swój sposób wróć do klęku podpartego. Przeciągnij się tutaj jeszcze z wdechem plecy wklęsłe. Z wydechem odepchnij matę, zaokrąglij się. I jeszcze raz wklęsłe wdech. I wydech do balasany. Usiądź sobie na piętach, czoło do maty. Dwa oddechy w balasanie. I pomalutku z kolejnym wdechem podnieś się do góry okrągłymi plecami. Wyciągnij ramiona nad głowę i z wydechem ściągnij do serca. Możesz opuścić dłonie na kolana, możesz zostać z dłońmi przed sercem i zrób sobie takie trzy świadome wdechy. Długi wdech i długi wydech. Wdycham życie i światło i promieniuję tym samym. Wdycham życie i światło i promieniuję tym samym.
Z wdechem wyciągnij się ramionami w górę. Z wydechem ściągnij dłonie do serca. Uśmiechnij się do siebie do środka. To jest dobrze rozpoczęty dzień, dzień rozpoczęty od porannego przeciągania. Mam nadzieję, że to będzie dobry dzień dla Ciebie, tak dobry jak ten piękny wschód słońca. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Pa, pa!